Siema, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Mixer i jak widzicie, widzicie, Leon jest ubrany w inny strój, ale tylko z jednego powodu. Ogólnie tutaj mam jeszcze jeden pistolet. Z powodu dzisiejszego yy, tego, że postanowiłem sobie zmienić skin na skin deluxe. Ogólnie ten pistolet lepiej pasuje do skina tego tutaj, którego mam. Ale już dobra, mieliśmy grać Matildą, to dzisiaj sobie zostawię. Co? Ready here. Go in here. Klucz to już tego nie potrzebuję. Zauważyłem. To jest taki znaczek. Okej, potrzebuję tutaj czegoś. Poruszę. I odkryłem, jak poruszyć przedmiotami. Patrzcie, u. Patrzcie, u. Uje. Patrzcie, je, boy. Okej. No i tak sobie przenieśliśmy się tutaj wszystkie potrzebne wartościowe przedmioty. Chociaż myślę, że nie potrzebujemy tego na razie. Rzeczy, które mamy teraz, powinny nam wystarczyć. Moment. Czy głośność muszę podwiększyć? Ja w tych słuchawkach nic nie słyszę praktycznie, w których jestem. Um, za głośno. Okej. Zauważyłem, że tu nie byłem. Co tutaj jest? Tu byłem? A, tu byłem. Dobra, to jest to miejsce. Eee, nie wiem. Okej. Uuu, baby. Uni. Chwilę to odłożymy tam sobie, bo na razie nie mamy strzelby. Nic. Uuu. Jej. Tylko co to jest? Instrukcja przenośnego sejfu. Naciśnij przycisk, aby zaświecić odpowiadającą mu kontrolkę. Aby otworzyć sejf, należy zaświecić wszystkie. Przyciski należy nacisnąć w odpowiedniej kolejności. Naciśnięcie przycisku niezgodnie z kolejnością powoduje zgaśnięcie, zgaśnięcie wszystkich kontrolek i wymaga rozpoczęcia wprowadzania od nowa. Fajnie. No wiem. O, mogę oglądać, dobrze. Czy jednak jest. Teraz mogę sobie obejrzeć i... O, tak. Dobra. Mm. Pójdźmy metodą... Moment. Moment. O! O, dobra. U. Moment. Tak, tak, tak. Takim zygzakiem. Nie, czyli tak. Tak, tak, tak. Moment, tak. Tutaj było tak, tak, tak. Dobra. Tak, nie. Czyli najpierw trzeba zrobić tak, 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 nie. Tak, tak, tak. Tak, nie, tak, tak, tak. Tak, u. Tak, tutaj, że najpierw to, później to, później to i później to. Że to, u, okej, i teraz tak, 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 Tak. Tak, tak, tu? Nie. Tak, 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 nie. Tak, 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 <laughs> nie, chyba jeszcze raz to kliknąłem. Tak, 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 tak. No i tak. Hmm, tutaj będzie, uwaga. Jej. Uwaga. Wow. Ej, zaraz! Wiem! To jest ten gu-, to jest guzik! Wy! Pamiętacie tam to miejsce, w którym tam były różne rzeczy? Tam można guzik było... Ty, poczekajcie, gdzie było to miejsce? Zmień piętro. Gdzie to było? Pokój z depozytami, na dole, koło ciemni. Teraz tak sobie zejdziemy. Za chwilę sprawdzimy górę, nie? Ale zejdziemy sobie. O ty Boże. No i tak, patrzcie, jesteśmy. Co to miejsce? Nie, to nie to miejsce. Gdzie to jest? Naprzeciwko. Tutaj. Okej, wbijamy na pełnej. Okej. Teraz patrzcie. Mogę sobie wybrać, co chcę. Tylko moment, jak stoję z rzeczami? Nóż, dobrze. Patrzcie, bo tu jest nóż, jak patrzyliśmy ostatnio. Tutaj też jest, jest, tylko tutaj chyba potrzebuję, nie wiem czego. Znajdziemy tu coś. Cześć, to tu... Mmm, nani. Przyda się. Mamy tu amunicja. Pusto. Nóż. Proch. Tutaj na dwójkę. Tam brakuje trójki i dwójki. Nie wiem, co to jest. Naprawdę. Mm. I amunicja do strzelby. Słuchajcie, póki nie mamy strzelby, myślę, że lepiej będzie użyć, wziąć sobie zapasowy nóż. No jeszcze jest więcej tych rzeczy. No tak. Teraz uwaga. <laughs> Na pewno, czekajcie, to jest dwójka, to jest trójka. Żeby się nie pomylić, moment. Trójkę chcemy. Jakby, tak, trójkę chcemy sobie wziąć. I trzy. I mogę teraz klikać? Wow, mogę. Dobra, no to tak. Co bym tutaj potrzebował? Na pewno tego, na pewno prochu sto dwa. Na szczęście tutaj mamy koło siebie ten. O nie!
Nie. sto dwa nie możemy. sto trzy. Jest? sto sześć jest. sto dziewięć. Okej. Weźmiemy sobie sto trzy, bo nóż nam potrzebny jest. To jakby nie, możemy sobie zostawić sto. Ale po co tak to tutaj wkładaliśmy do trzy. To jest trzy. Enter. Dzięki. Będą, będą, będzie, będziemy mieli dwa noże. Okej. sto może cztery. Nie. sto to było... Zaraz pójść tam i sprawdzić, to będę strzelał, tak? To coś jest. Jest to siedem, sto osiem tam będzie następne. sto osiem. Nie, sto dziewięć. Wiem, że tak strzelam, mógłbym tam zobaczyć sobie szybko, ale... Po cóż? Po cóż mnie to? Teraz patrzcie. Otwieramy. Mamy kolejny nóż. Nice. Otwieramy. No dobrze. No to mamy ciekawe rzeczy. Nawet. Ale okej, teraz idziemy otworzyć ten drugi nóż. O Jezu, nic nie widzę. Wracamy. Tego trzeba w końcu sprzątnąć, bo mnie wkurza. Dobra. Sprawdzimy tam jeszcze górę, bo mieliśmy to zrobić. Więc teraz wracamy. Kładziemy to tutaj. To sobie przeniesiemy tu. To sobie przeniesiemy tu, albo jednak nie, to sobie przeniesiemy tu. To schowamy. Mhm, to schowamy. No i nice. Okej. Teraz tak, idziemy dalej. Już się tego nie przestraszyłem. Okej. Amunicja. Nice. Mam, wziąłem ją, tak. Dziura w ścianie, świetnie. Coś tu jest. Klucz. Czy to jest klucz, o którym ja myślę? Moment, dajcie mnie to zobaczyć. Pik, tak! Możemy się wydostać z tej dziury w końcu. Coś jest. Jezus Maria!
What in the...
To był Licker. Boję się tam iść, dobra. Wracamy. To był Licker, wy!
Ludzisełka, to był licker. Jeśli zna się, jeśli zna się normalnego rezydenta, tą oryginalną wersję, nie? To wiecie, o kim mówię. Gdzie ja jestem w tym momencie? Tutaj, dobra. Wiecie, o kim mówię, jeśli znacie. Nie tu. Jeśli znacie drugą część, to wiecie, o czym mówię, tą oryginalną, albo przynajmniej graliście w tą część. Bo tutaj też są lickery. Nie wiem, po co tu przyszedłem, ale tak. Może zobaczmy, czy mogę coś jeszcze odłożyć. Nie. Nie. Nie mamy za dużo i tak trzy miejsca w ekwipunku mamy, nieważne. Zobaczmy, co możemy... Gdzie był ten... Tu to było, dobra, w zachodnim biurze. To idziemy do zachodniego biura. Się tego ogólnie cofamy. Tak, tutaj? Tak. Teraz patrzcie, gdzie to zachodnie biuro? Tutaj. Wiecie, tutaj wszystkich zabiliśmy, ale... Odblokowamy, odblokujemy sobie teraz właśnie skrócik. Patrzcie. Uwaga, tak. Witamy w holu. Co się stało? Tak, dobra. No.
There you are.
Cześć, co tam?
Come here.
Mhm.
Take a look.
O.
Yes! I knew she'd make it.
Nice.
You know her?
Mhm.
Yeah, name's Claire. I came into town with her.
You can get to that courtyard. Through the second floor. East side.
Mhm. Dobrze, ale zanim to ja chciałem polutować.
I'm on it.
Poczekaj, chłopie.
Thanks, Lieutenant.
Mhm. Ja jeszcze sobie polutuję, zanim po nią pójdę. Ona sobie może poczekać. No dobra. Okej. Idziemy tym skrótem. Ale tak szukamy dalej. Idziemy jeszcze raz tam na górę, już tam pójdziemy dalej. Bo nie chcę na razie... Bo wiem, że to jest najpewniej dalszy wątek fabularny, a nie chcę go na razie pchać dalej. Chcę jeszcze sobie w spokoju poszukać. Czy wchodzenie samo tutaj to jest wątek fabularny. Aj, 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 aj. No dobra. Wejdziemy sobie na górę. Jeszcze wyżej, tak, tam. A teraz tak. Mogę coś powiedzieć? To jest, bo to wygląda jak szafka, nie? A, of course. Okej. Let's go.
Jest? Nie. O, jest proch. I są deski. Jezus Maria! Może widziałem tam jeszcze jeden, bo może widziałem tam dalszą drogę. Jednak nie chciałem powiedzieć, ale do ocalałych. Podarunek dla tych, którzy mieli pecha i jeszcze żyją. Aha. Uważajcie na paskudnych sukinsynów, którzy wyglądają jak... Przepraszam. Jak, jak, jakby ich ktoś żywcem obdarł ze skóry. Mówimy na nich lizacze. Są ślepi... Mówiłem o nich. Są ślepi jak krety, ale nadrabiają to świetnie. Słucham. Można się koło nich przemknąć, pod warunkiem, że nie biega się jak idiota i nie strzela. Tak czy siak warto wziąć przykład z mojej babuni i proszę cię o nie nikogo są w pobliżu, jasne? Nie chcę was opuścić, ale obowiązki wzywają mnie. No i muszę jeszcze prosić przyjaciela. Przepraszam, że tak szybko, ale... Słychać to coś. Przepraszam, likera. Dobra. Uważajmy na siebie, panie. Mhm. Amunicja. Troszeczkę dłużej jest tutaj troszeczkę. Okej, coś tutaj jest. Bez, bazganina jakiegoś faceta. Niech szlak trafi tych kolaboracyjnych tupków. Odcinają mi fundusze! Potem wszystkim, co dla nich zrobiłem. Trudno, widocznie tak musi być. Zabawię się, patrząc, jak wali się świat. O nie. Załadowałem do stalowej kratki. Wróciłem. Załadowałem te do stalowej kratki, klatki i podłożyłem C cztery. Wystarczy zdetonować. I ładunki i sayonara, frajerzy!
Chcę się tym trochę nacieszyć, a gdyby dać tak temu psychologi prawdziwy powód do wrzasku, tak, może dam mu zabaweczkę i rozkażę. Zabij tego faceta, ja daruję życie pozostałym. Ciekawe, co zrobi. Wrzeszczysz o sprawiedliwości, honorze, a ile razy zwracałeś się przeciwko mnie swojemu zwierzchnikowi. Tak, jestem takim dobrym gliną, tak dobrym, że musiałeś zginąć. Jesteś. Co za frajda, przydałaby się jakaś muzyczka. Nice. Uuu. Mm. Nice. No i tu jest, patrzcie, tu jest cztery. Mogę coś użyć, ale ty chyba, raczej chyba nie. Ale normalnie mamy ten, więcej miejsca. C cztery też tak mamy. Okej. Okej. Mhm. Don't. Gdzie to? Okej. Uuu. Nani. Słyszę już ich. Mm. Smacznymi. Okej. Jakby... Niestety mam tego takiego, bo gram na najniższym poziomie, dlatego mam takie celowanie, nie? Nie zawsze ono pomaga. Okej, mogę tak strzelić. Okej. No i nice. Ten wygląda jakby miał wstać. Pan, pan kolega więcej pączków zjadł, co? Kurde. Jest gdzie iść? Okej. To, to leż. <laughs> Stój. Musimy do nich od drugiej strony, ale wolę tak wszystkich z góry. Mogę tam jeszcze tamtych strzelić. Cześć, a tamten? Kolega? Nice. Tam oni jeszcze leżą.
Just.
Ty babo! Zalmij jej łeb, po prostu. No dobra, mam pomysł. Okej. Okej. Powinno być git. Zanim tam zejdziemy, to pójdziemy jeszcze tutaj. Nieważne.
Ty? Okej. Coś tu jeszcze jest? Chyba nie. No dobra. O nie, to jest to miejsce, to jest biblioteka. Poczekajcie, to jest biblioteka? Tak! To jest biblioteka z... O, to jest książka, poczekajcie. Jakąś książkę czerwona. To jest biblioteka! To jest ta biblioteka! Ona tu jednak jest. Może nie wyglądam, jakbym... Nie, wygl- nie jestem chyba tak stary, żeby grać w pierwszą wersję, ale widziałem! To jest miejsce, w którym trzeba było rozkminić taką zagadkę. Nie pamiętam, na czym ona dokładnie polegała, ale to chyba polega na wejściu tam na górę. Hmm. A, muszę przytrzymać i pchać. Okej. To jest jakieś przejście może? Przytrzymać i pchać! Yeah, boy. Okej. Coś jest? Hello? O, nice. Nice, już dużo tej amunicji tutaj jest, nie? Okej, okay, przeniosę sobie tak tutaj to. I tutaj to. I to tutaj. I to tutaj. Bardziej tak o. No i nice. Okej. Myślę, że już nic nie ma, tam nie mogę tego ruszyć. Nie widzieliście, coś tutaj jeszcze jest? Co to tam jest? Lewarek, czyli to właśnie muszę użyć. I co tutaj jest? <gasps> Tak! To jest ten jednorożec! O Jezu, jak się przestraszyłem mojej własnej kamery. O Boże, w końcu! Gdzie to jest? Tu. Okej. Okay. Mhm. Tak, ale jakie? Dwie ryby przecięte w pół? Bo jest tylko przekrzywione, nie no, takie dwie ryby. Jest jakiś krab i jakaś fiolka, nie wiem. Zobaczymy. Mam nadzieję, że zapamiętam. To na pewno. O to. I to. Tak. No. No i tak nice, no. I po prostu dobrze. To tak, to jest jakie wyjście? Mapa komisariatu tu jeszcze jest, o Boże, ja muszę się rozglądać bardziej. Nice! Daj mapę całego komisariatu. Mhm. No. Mhm. Mhm. I kto jest mistrzem? Mhm. Mhm. A tak, możemy wrócić. Tędy może nie idźmy. Chciałem teraz tego jed- z tym jednorożcem ten medalion wsadzić, to poczekajmy. Możemy wyjść tą drabinką, jak będzie szybciej, bo jest bliżej. Mam nadzieję. Mhm. No to tak, okej. Biada tym, którzy przez przypadek kliknęli X. Kiedy tutaj były jeszcze zombiaki.
No, pominąłem tamtego w ogóle. Dobra. Należą najpewniej. Okej. Wolno nie podchodzić do okien. Tak po tym jak zacząłem tego likera. Mhm. Zejdźmy na dół. I let's go. Nani. Okej. Strasznie jest ciemno. Naprawdę, to czasami gra jest tak ciemna. I teraz my możemy pójść po Claire. No tak, już miałem powiedzieć, a liker, dobra, tak miałem pomyśleć, nie? Tutaj. Najgorsze jest to, że on czasami tak dyszy jakby tym. Ktoś mnie gonił teraz. Okej. Dzień dobry. Jak się trzymasz, ziomeczek? Dobrze? To dobrze. Hmm. Jeszcze jeden. Ciekawe jaki. Za chwilę zobaczymy. Lewa mamy. Tutaj ona. To jest taki sam ten jest. Patrzcie. Bo teraz wejdziemy tutaj i patrzcie, jest dokładnie to samo. Patrzcie i teraz... Hmm? Co to jest? To wygląda... Prawie. No, trzeba coś innego w ręce. Dobra. Mamy iść na wschodnią teraz część. Tutaj. Dobra. Da się tędy wejść? Mm, tu. Dobra. Mm, mm. Mm-hmm. Okej. To jest zielona roślinka. Jest zawsze taka spokojna, nie? Mogę jakoś to położyć z czymś? Nie mogę. Pierwszy raz tu jestem, to może być tutaj broszura turystyczna. Teraz możecie sobie zatrzymać tutaj, bo mi się na razie nie chce tego czytać. Poczytam kiedy indziej. Hmm. Słuchajcie, mam pomysł. Mam najbardziej stargany pomysł. Albo jeszcze nie tak. Okej. Okay. Dobra, no, to idziemy. Tak czy nie? No. Innej opcji nie mamy, tędy. Uwaga, a, to są drzwi z tym. To dobrze. Że to sobie zostawimy sobie. No to tak.
No i nieźle. Coś fasolnęło. Mogę ten połączyć. Coś mocno fasolnęło, tak mocno, mocno, nie? Teraz pójdziemy jeszcze tutaj ten pokój. Um. Cześć, ziomek. Serio. Naprawdę. Naprawdę. Czekajcie. Co to jest? Karta magne... Fajnie. Czekajcie. Ta książka tak... To jest kawałek plastiku w kształcie książki. Wygląda, jakby był on kiedyś trzymany w dłoń. Serio. <laughs> Serio. I patrzcie, poczekajcie, najpierw wezmę to. Dobra. I, ale patrzcie, karta magnetyczna. A co jeśli... Shotgun. Mhm. Okej, wsadźmy to. Dasz nam coś? Da nam to laskę chyba. To laskę nam da tą. To laskę na da tą tam. Tam, tam, tą. Tak. To się może jeszcze cofniemy, bo mój ekwipunek znowu wygląda jak... Źle. Po prostu źle. Mogę teraz coś z tym zrobić? Obejrzyj. Hmm. Mm. Co mogę zrobić? A. <laughs> Wywaliłem sobie lachę. On kogoś pałować tą lachą, nie? Musimy pewnie tamtędy pójść, ale... Do widzenia. Jeszcze idziemy po jedną rzecz. Cześć. Jeszcze idziemy po jedną rzecz. I za chwilę sprawdzimy to, co tam się rozbiło dziwnego. Co przy... Normalnie helikopter, nie? Sprawdzimy za chwilę to. No dobra. Ta gra ogólnie jest na tyle wciągająca, że nie wiem, czy nie powinienem za chwilę kończyć odcinka. Ale zgadując mnie, skończyłem w najgorszym momencie. Ale wiecie co? Chyba jednak możemy skończyć. Na razie mogę to przechować. To mogę przechować. Na razie nie będę używał, to mogę przechować. Mam to jakiś ten? Nie mam, czyli to mogę na razie przechować. To mogę przechować. Jakieś ziółka? Nie. I mogę sobie na przykład wziąć te ziółka. Okej, no to teraz tak, słuchajcie. Yy, na tym dzisiaj skończymy. Widzimy się w kolejnym odcinku. No dobrze, pa, pa. Wszyscy widzowie i cześć! W następnym odcinku będziemy mieli inny strój. Albo nie, wrócimy do normalnego. No chyba, że... I tak nagrywam to na zapas, więc jeszcze zostanę w tym stroju, bo on mi się podoba. A następnego odcinka wrócimy albo w normalnym stroju, albo w Sheriff Arklay. Do zobaczenia, cześć i pa pa! Des Leona na koniec.
Dla was. Zmarnowałem jeden pocisk. Brawo ja.